Dziś gościem Miejskiego Domu Kultury jest y, nadinspektor Tadeusz Budzik, tak?
Tak, zgadza się, serdecznie witam. Nadinspektor w stanie spoczynku, ponieważ nie jestem już czynnym funkcjonariuszem, jestem w stanie spoczynku.
Panie nadinspektorze, jakbyśmy te szarże policyjne przełożyli na dawniejsze szarże, do których byliśmy przyzwyczajeni, to pan jest?
Jestem generałem, ponieważ nadinspektor policji i główny inspektor policji są to stopnie policyjne w korpusie generałów policji.
Mhm. Czyli mamy przed sobą generała, który jest w stanie spoczynku.
Dokładnie tak. Jednocześnie członka zarządu Stowarzyszenia Generałów Policji Rzeczpospolitej Polskiej. Takie stowarzyszenie działa w kraju, rzesza ponad sześćdziesięciu moich kolegów, którzy już skończyli pełnienie służby i tych, którzy pełnią służbę i w tej służbie osiągnęli największy honor i zaszczyt, stopień generała.
Pozwoli pan, że będę się zwracał po imieniu do pana podczas tej rozmowy.
Bardzo proszę.
Panie Tadeuszu, jak zostaje się generałem?
Yy, powiem szczerze, gdyby kilkanaście lat temu ktoś pomyślał, zasugerował, że ja, chłopak spod Jasnej Góry, absolwent Wyższej Szkoły Pedagogicznej w Częstochowie, z dziada pradziada częstochowianin, zostanę generałem polskiej policji, komendantem głównym polskiej policji, nigdy bym w to nie uwierzył. Dlatego trzeba mieć otwarte marzenia i to zawsze opowiadam młodym ludziom, z którymi mam przyjemność się spotykać.
Wyższa Szkoła Pedagogiczna to również moja uczelnia, także jesteśmy po jednej jak gdyby szkole. Co prawda ja generałem nie jestem, chociaż chciałbym, jeszcze w stanie spoczynku na dodatek. A proszę nam powiedzieć, jakie studia pan skończył, zanim trafił pan do policji?
Skończyłem pedagogikę specjalną. Kiedy kończyłem studia, były to studia dzienne. Rozpocząłem pisanie pracy magisterskiej, zbieranie materiałów do tej pracy. Trafiłem do milicyjnej wtedy jeszcze Izby Dziecka. Pisałem pracę na temat przygotowania szkół do zapobiegania zjawisku narkomanii. I po skończeniu studiów rozpocząłem służbę w milicji, w Milicyjnej Izbie Dziecka tu w Częstochowie. Zresztą y, większość mojej kariery milicyjnej i policyjnej była związana z Częstochową.
Mhm.
Po Izbie Dziecka wszystkie stanowiska w służbach kryminalnych, Biuro Zwalczania Przestępczości Narkotykowej, byłem pierwszym naczelnikiem tutaj, jak i samo jeszcze województwo częstochowskie i od samego początku służby związane z zwalczaniem przestępczości zorganizowanej i od samego początku Centralne Biuro Śledcze.
Mhm.
Najpierw w Częstochowie, potem szefowałem Centralnemu Biuru Śledczemu na Śląsku, byłem komendantem wojewódzkim Policji w Krakowie, zastępcą komendanta głównego i komendantem głównym polskiej Policji.
Mhm. No, bycie komendantem głównym policji to nieprawdopodobna odpowiedzialność. Jeżeli mógłby pan Przytoczyć albo przypomnieć najtrudniejszy dzień swojej służby, to?
Najtrudniejszy dzień mojej służby i to właśnie na stanowisku komendanta głównego, kiedy przyszła informacja, że w zakładzie karnym w Sieradzu strażnik więzienny otworzył ogień do funkcjonariuszy, do konwoju. Ja byłem tam na miejscu minutę po zakończeniu akcji antyterrorystów i to, co zobaczyłem, mam pod powiekami cały czas.
Mhm.
Trzech naszych kolegów straciło życie. Życie w czasie pełnienia służby. Jeżeli można, chciałem coś takiego powiedzieć, że być może zazdrości nam się policjantom, że wcześniej przechodzimy w stan spoczynku. Ale to jest służba i myślę, że o tym mało osób wie, że w Księdze Pamięci Polskiej Policji od roku dziewięćdziesiątego jest wpisanych ponad sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt nazwisk koleżanek i kolegów, którzy polegli w bezpośrednim zwalczaniu przestępczości. Ja tutaj to, co powiem w tej chwili, nie jest, broń Boże, jakąś licytacją z wojskiem, ale w misjach wojskowych, w misjach wojennych poległo około osiemdziesięciu żołnierzy. Także policjanci tą wojnę na froncie wewnętrznym prowadzą co dnia. Zresztą będąc komendantem głównym polskiej policji, odprowadzałem w ostatniej drodze ośmiu kolegów, którzy polegli pełniąc służbę.
Mhm. A najradośniejszy dzień?
Najradośniejszy dzień w służbie? No w tej chwili wszystkie stają się dla mnie radosne, ponieważ z upływem czasu człowiek wspomina to zupełnie inaczej. A miałem szczęście, że trafiałem na dobrych, mądrych ludzi, bo nie byłoby chyba częstochowianina komendantem głównym polskiej policji, generałem polskiej policji, gdyby nie wspaniali ludzie, z którymi pracowałem tutaj w Częstochowie, z którymi pracowałem w Katowicach, w Krakowie. To przełożony jest wielki wielkością swoich ludzi. To nie on sam. W pojedynkę nikt nic nie może zrobić. To ludzie go niosą do najwyższych zaszczytów i, i chwały. To dzięki tym ludziom, to jest ich praca zbiorowa. Policja to jest olbrzymia formacja.
Mhm.
sto tysięcy funkcjonariuszy i dwadzieścia pięć tysięcy pracowników cywilnych. Większej formacji, większej instytucji w Polsce nie ma.
Jest pan w stanie spoczynku, jednak no, choćby to, że rozmawiamy teraz, że jest pan w mundurze, no to świadczy o tym, że nie zaczął pan uprawiać ogródka gdzieś tam na działce, czy wędkować nad stawem, czy nad rzeką, tylko gdzieś tam pan cały czas jest aktywny. Czy to już taki nawyk jest, czy, czy jak gdyby, no nie wiem, obowiązek, że skoro ma się już taki stopień i, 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 no i takie doświadczenie, to, to należy jednak się udzielać, no bo rozumiem, że udziela się pan społecznie, prawda?
Dokładnie tak. Myślę, że tak jak harcerzem, jak powiedział Andrzej Małkowski, razem całe życie, tak policjantem. Zresztą swoją młodość spędziłem w harcerstwie, wspaniałym częstochowskim harcerstwie i tam nauczyłem się wiele. I staram się w tej chwili, kiedy przyszedłem w stan spoczynku, znaleźć złoty środek. Jeszcze jestem wykładowcą w Wyższej Szkole Policji w Szczytnie, gdzie mam przyjemność uczyć studentów i cywilnych, i moich kolegów w mundurach i angażuję się w tą działalność profilaktyczną. Jest to może spłacanie długu takiego, że rozpocząłem służbę w milicji, w policji, a nie zostałem nauczycielem. A to naprawdę daje niesamowitą satysfakcję. Zresztą ja zwalczałem przestępczość i może byłem troszkę zadufany w sobie, że służby kryminalne są tą największą, najważniejszą komórką w policji. Okazuje się, że nie. Że pre-, prewencja i profilaktyka jest również ważna. I to, co dzisiaj oglądaliśmy tutaj, ten wysiłek młodych ludzi, to coś wspaniałego. Prawdziwa profilaktyka robiona przez młodych ludzi dla młodych ludzi.
Dawniej nie było problemu z tym, żeby znaleźć się w szeregach, jeszcze mam na myśli dawny system milicji obywatelskiej. W obecnych czasach zostać policjantem to już nie lada sztuka, wbrew pozorom, ponieważ jak śledzimy zainteresowanie młodych ludzi tą formacją, to jest po kilka, czy nawet kilkanaście osób na, na jedno miejsce, prawda? Proszę nam powiedzieć już jako wykładowca, bo dowiedziałem się, że jest pan również wykładowcą, co jest takiego istotnego, na co szczególnie zwraca się uwagę, mam tu na myśli kadry, które werbują, znaczy werbują, które przyjmują do, przyjmują do policji. Kto się nadaje do policji, kto może zostać policjantem, a kto nie. No, chciałbym jakąś taką wskazówkę młodym osobom, którzy na przykład myślą o związaniu swojego życia z tą formacją.
Myślę, że to przede wszystkim ludzie bardzo mocni psychicznie. Ludzie, którzy potrafią pracować zespołowo. Mit pokazujący, czy czasami pokazywany w filmach, skończyły się czasy jednoosobowego prowadzenia spraw, tak jak to prowadził porucznik Borewicz czy Colombo.
No, tak.
Policja to jest praca zespołowa, praca wielu, wielu ludzi, czasami ludzi bezimiennych. Pewnie, że znane są nazwiska komendantów, ludzi, którzy kierują tą formacją, ale najważniejsi są normalni szarzy policjanci. Ludzi do naszej formacji staramy pozyskać się coraz lepszych, coraz mądrzejszych, dlatego ta selekcja taka. Selekcja, mhm. przez którą przechodzi niewielu, bo chcemy, żeby polska policja była policją nowoczesną. I proszę mi wierzyć, kiedy kilka lat temu byłem komendantem głównym, miałem przyjemność brania udziału w konferencjach Interpolu i Europolu, byłem dumny, że jestem szefem właśnie polskiej policji. Dlatego, że to polska policja, że sprawna, coraz lepsza i coraz mądrzejsza. Może jeszcze nie tak dobrze wyposażona, ale
No właśnie. Jak z tym wyposażeniem jest, bo to, bo to znaczy wiadomo, że są co roku większe inwestycje, słyszymy, że nowe radiowozy, że, że nowy sprzęt i tak dalej, natomiast no, te grupy, nazwijmy to przestępcze, na pewno jeżeli chodzi o środki materialne, to dysponują, dysponują, jeżeli nawet nie lepszym sprzętem.
No.
Kiedy byłem komendantem głównym, to był...
Inaczej, inaczej to było w latach osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, gdy zaczynała się ta policja, znaczy zaczynała się policja, skończyła się milicja obywatelska, a zaczynała się policja, prawda? Wtedy była przepaść jak gdyby te pierwsze lata transformacji, z tego co pamiętam. Natomiast teraz z roku na rok już jest...
Ja będę jednak przy swoim stanowisku, kiedy rozpoczynaliśmy służbę, a za kilka dni będziemy mieli święto dwadzieścia lat od chwili powołania Służby do Zwalczania Przestępczości Zorganizowanej. Faktycznie wtedy staraliśmy się dogonić przestępców zorganizowanych, którzy jeździli B M kami, Mercedesami, naszymi polonezami. Ale myślę, że nadrabialiśmy to właśnie pracowitością i chęcią, żeby być skutecznymi.
Mhm.
Ja miałem szczęście, kiedy byłem komendantem głównym, że to był akurat okres realizacji ustawy modernizacyjnej, kiedy, kiedy policja i służby mundurowe w ogóle, Straż Graniczna, Straż Pożarna, B O R otrzymali dość, otrzymały dość pokaźne środki na to, aby unowocześnić swój sprzęt, aby unowocześnić budynki, żeby zmienić umundurowanie na bardziej funkcjonalne. Także myślę, że będzie coraz lepiej, jak ci ludzie, którzy dzisiaj rozpoczynają służbę w policji, będą stanowili o jej obrazie w latach następnych.
Zawsze swoich rozmówców na koniec rozmowy proszę o przytoczenie jakiejś anegdoty. Ludzie lubią słuchać anegdot. Czy pan generał, czy pan nadinspektor, żeby już było ściślej, mógłby pokusić się o przytoczenie jakiejś anegdoty związanej z swoją pracą zawodową, ze swoim, ze swoim fachem?
To może ze stanem spoczynku.
No bardzo proszę.
Policjantem się jest raz na całe życie. Całe swoje dorosłe życie mieszkałem w Częstochowie. Doliczyliśmy się, że moja rodzina z Częstochową jest związana od ośmiu pokoleń, tu z tym miastem, ale od kilku lat mieszkam w podczęstochowskiej wsi. Ja do tej wsi wprowadziłem się, kiedy wróciłem już z pracy w Warszawie i myślałem, że poniekąd jesteśmy tam anonimowi, zresztą fantastyczna, przepiękna wieś Rudnik Mały, w najmniejszej gminie województwa śląskiego, w gminie Starcza. I pewnego razu, kiedy z moją wspaniałą żoną, która pozwalała na to, żebym był generałem i szefem polskiej policji, ona to wszystko dzielnie znosiła, yy, pielęgnowaliśmy, porządkowaliśmy ogródek yy, przy naszym pięknym domu, usłyszeliśmy następujący tekst pani jadącej na rowerze. Ta pani widocznie przez telefon dostała pytanie od swojej przyjaciółki, gdzie jedziesz? Do sklepu. A do którego sklepu? Tak można było zrozumieć z kontekstu rozmowy. A do sklepu za generałem. I w tym momencie poczułem się, że jesteśmy w tej wsi kamieniem milowym, gdzie wieś dzieli się na przed generałem i za generałem. Że ja już do końca życia będę postrzegany jako generał polskiej policji, świadczący i pracujący również na wizerunek tej formacji. Policjantem raz na całe życie.
Czego życzy się generałowi?
Czy czego życzy się policjantom może?
Policjantom, policjan-, policyjnego szczęścia. Szczęścia przede wszystkim do ludzi, bo to wszystko zależy od ludzi.
E, dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
E, gościem naszym był nadinspektor Tadeusz Budzik. Dziękuję ślicznie.
Bardzo dziękuję.